Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jest środa, dziewiąty dzień kwietnia. Proszę Państwa, ten spór amerykańsko-chiński, który się coraz bardziej zaostrza, myślę, że po części jest w tej wersji, jakby to powiedzieć, psychologii narodowej, bo myślę, że ton, jakim prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump o tym mówi, znaczy dla Chińczyków bardzo wiele. Mówi on o Chinach nie tyle z pogardą, ale z pewnego rodzaju ignorancją, jak gdyby bez szacunku dla osiągnięć narodu chińskiego i tak dalej. Coś, co w mentalności chińskiej jest niesamowicie ważne, niesamowicie znaczące w stosunkach z innymi państwami, żeby właśnie uznawać tę pozycję chińską.
Jesteśmy doświadczoną firmą specjalizującą się w renowacji szafek kuchennych oraz mebli, a także w kompleksowym malowaniu wnętrz. Zapewniamy estetyczne i długotrwałe wykończenie. Używamy farb najwyższej europejskiej klasy, które nie zawierają szkodliwych substancji chemicznych, dzięki czemu są bezpieczne dla dzieci, alergików i zwierząt domowych. Do każdego klienta podchodzimy indywidualnie. Oferujemy bezpłatną konsultację i wycenę, aby wspólnie opracować plan działania, który spełni wszystkie Twoje wymagania. Zaufaj Buffalo Painters.
Myślę, że właśnie w tych komentarzach, które Donald Trump czyni na swoim portalu, ale, ale też nawet w wypowiedziach rzeczniczki Białego Domu, no nie przebija ten szacunek dla osiągnięć i wielkości Chin, co dla Chińczyków jest po prostu policzkiem. Policzkiem.
People.
So China has to call first?
The Chinese want to make a deal, they just don't know how to do it, but the president will uh, be implementing these one hundred four percent tariffs on China tonight.
I proszę Państwa, znamienne w tym jest to, że to prezydent Trump czekał na telefon od prezydenta Xi, bo taki telefon w momencie, kiedy to prezydent Xi by miał sprawę do prezydenta Trumpa, oznaczałby pewnego rodzaju lenność, zależność. I y, dlatego właśnie Chińczycy nie zadzwonili, tylko podnieśli własne cła. Oni uważają, że to prezydent Trump powinien do nich dzwonić. A więc po prostu chodzi o upokorzenie. Chodzi o to, że ktoś uznaje wyższość, zwierzchność kogoś innego. A Chiny w tym momencie absolutnie nie chcą uznać zwierzchności Stanów Zjednoczonych. Chiny dążą do, jak to się mówi dzisiaj, wielobiegunowego świata. I w tym momencie Stany Zjednoczone są w bardzo trudnym położeniu, bo muszą to jakoś wymóc albo po prostu stracą swoją pozycję. I oni to w ten sposób odbierają. Widać to wyraźnie po ich oficjalnych komunikatach. Z jednej strony oczywiście Zaprzeczają temu wszystkiemu, o co są oskarżani, że tam wykorzystywali Stany Zjednoczone i tak dalej, bla, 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 te wszystkie rzeczy. No a z drugiej strony zarzucają Amerykanom obraźliwy ton, brak szacunku. Więc to się nie skończy tak łatwo, to się nie skończy li tylko na jakiejś tam ugodzie co do wysokości tych taryf. Ten spór będzie eskalował, no bo jest oczywiste, że jego stawką jest światowa hegemonia. Dlatego tu nie chodzi o to, czy to będzie sto procent cła obłożonego, którym będą obłożone towary chińskie, czy sto dwadzieścia pięć, czy może dwieście procent. Chodzi coś o zupełnie, zupełnie innego. Czy Donald Trump ma atuty, żeby grać dziś wa-bank? Myślę, że nie ma. Myślę, że nie ma. Mówią o tym wprost eksperci amerykańscy. Mówią, proszę sobie posłuchać niedawnego filmu, to znaczy wypowiedzi w niedawnym filmie Heritage Foundation, gdzie mówiono wprost, że Chiny dominują nad Stanami Zjednoczonymi nawet w broni nuklearnej. Tym bardziej, że arsenał nuklearny Stanów Zjednoczonych był od dłuższego czasu zaniedbany. Ale ja cały czas zwracam uwagę na to, że Chiny przede wszystkim zdominowały Stany Zjednoczone, jeśli chodzi o zbieranie informacji, kontrolę informacji. Myślę, że również sztuczną inteligencję, która się wiąże z dostępem do masowego zbierania informacji. Są po prostu mocarstwem wstępującym, które używa od jakiegoś czasu tych najnowocześniejszych technologii, a w Stanach Zjednoczonych bardzo wiele rzeczy jest oparte na technologii z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. Wtedy, kiedy Stany Zjednoczone dominowały, kiedy to wszystko, ta cała infrastruktura była zakładana. A w Chinach jest to technologia lat dwutysięcznych i późniejszych. To jest tak jak z tym arsenałem nuklearnym, to jest tak jak z wszystkimi z tymi administracyjnymi rzeczami, softwarem biurowym i tak dalej, i tak dalej. Także proszę Państwa, Chińczycy mają tutaj olbrzymią przewagę i mają tę przewagę ludzką, o której już mówiłem, że oni są tutaj, oni są wśród nas, a my nie jesteśmy wśród nich. Druga rzecz, że mają społeczeństwo w miarę spójne, chociaż mnóstwo języków i tak dalej, ale oni się opierają na czymś takim, na takim swoim pojęciu cywilizacji chińskiej, że to jest obrona cywilizacji chińskiej, a nie narodu chińskiego. W związku z czym no, zupełnie innej perspektywie to się plasuje. Proszę Państwa, idzie wojna. Idzie wojna, czuć wojnę w powietrzu i o wojnie to my nic nie możemy <laughs> mówić, tylko prosić Pana Boga, żeby była jak najmniej krwawa i żeby jak najmniej ludzi straciło życie i żeby nasza cywilizacja przetrwała. Tyle na dziś. Mówił Andrzej Kumor. Do następnego razu.